Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto kropka p l.
<clears throat> Witam bardzo serdecznie. Prawda Futbolu. Prawda Futbolu to jest kanał, który lubi być na bieżąco. Słuchajcie, czy widać, czy słychać, bo tutaj ten internet jest taki mało, mało stabilny z tego, co widzę. Zobaczmy jeszcze raz. Nie śpimy, lecimy. <laughs> Witam cię, Romek, całą resztę kolegów z czata. Coś zacina. Widzę właśnie, że troszeczkę zacina, ponieważ ja nadaję nie z telefonu, a z komputera. Myślałem, że ten komputer, a przede wszystkim ta sieć Wi-Fi w tym hotelu wytrzyma. Słuchajcie, ostateczna próba tego live'a z tego komputera, z hotelowego Wi-Fi. Spróbuję tutaj podsumować kilka rzeczy. Jak widzicie, mam koszulkę siat-, siatkarską naszego teamu Prawdy Siatki. Celebruję tutaj biało-czerwonych, którzy polecieli do Chicago i w wielkim stylu wygrali z Brazylią. Mówi się w rezerwowym składzie, no ale namieszali trenerowi Heinenowi, jeśli chodzi o zestawienie. I muszę wam powiedzieć, że niech myśli, natomiast fakt, że ci młodzi chłopcy polecieli do Chicago jak po swoje, nie przestraszyli się Brazylii, rozbili Brazylię w nocy trzy do dwóch. Fascynujące spotkanie, żyją tym moi przyjaciele Jurek Mielewski i Marcin Lepa, natomiast żyje też Kamil Grosicki, bo w nocy dawał znać, że śledzi, ogląda, kibicuje, także muszę wam powiedzieć, że to jest coś, coś niesamowitego. Siatkówka żyje swoim życiem. Ja muszę powiedzieć, że staram się oglądać. No dzisiaj tego spotkania nie oglądałem, trochę żałuję, bo to też daje pogląd o, o możliwościach Witalija Heinena. No ale pewnie koledzy na Prawdzie Siatki bardzo obszernie zrelacjonują to, co się stało, to, co się będzie działo w kolejnych spotkaniach. Co do Piasta, to zobaczyłem. Uznałem, że warto to zobaczyć, żeby się po prostu do tego odnieść, ale też mieć wiedzę na przyszłość. Pierwszy mecz polskiej drużyny w oficjalnych rozgrywkach w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, mecz z Bate Borysów, z klubem, który No muszę powiedzieć, że cenię, cenię za drogę, cenię za jakby to, co osiągnęli. Prawdopodobnie wariant Bate jest nie do powtórzenia na polskim rynku. Natomiast, natomiast no warto przypatrywać się temu, co robią Białorusini, temu, co robią Słowacy, tego, temu, co robią Czesi. Wiecie, dlaczego wariant Bate jest nie do powtórzenia? Bo Bate jednak jest w stanie skupować najlepszych piłkarzy na rynku wewnętrznym. To na polskim rynku nawet Legia Warszawa nie może nikomu dyktować warunków gry, w tym znaczeniu, że skupować czołowych polskich piłkarzy. Natomiast co nie znaczy, że nie można konstruować bardzo mądrze kadry, że nie można zestawić drużyny, która będzie bardzo wartościowa. I muszę wam powiedzieć, że drużyna Piasta to jest zespół, który jest konsekwentnie budowany przez trenera Fornalika i to też pokazuje, że warto zaufać trenerowi. Zobaczcie, jak mało różni się skład z końcówki poprzedniego sezonu, z poprzedniego sezonu, a z tego pierwszego meczu o stawkę z Bate w pierwszej rundzie kwalifikacji Ligi Mistrzów. Plach w bramce, Pietrowski, Korun, Czerwiński, Kirkeszow. Odszedł Sedlar, wybrał propozycję z Majorki, przyszedł Korun w jego miejsce. Linia pomocy Dziczek i Hetley w środku, Konczkowski, Walencja i Felix przed nimi i Parzyszek z przodu. Na zmiany weszli Sokołowski, Badia i Aquino. To pokazuje, że stabilizacja jest absolutnie ważna. Stabilizacja, jeśli chodzi o trenera, stabilizacja, jeśli chodzi o skład. Jeśli polska drużyna zdobywa miejsce gwarantujące udział w eliminacjach, tak, w eliminacjach, taka jest rzeczywistość, my do grup w tym rankingu mamy bardzo, bardzo daleko. Więc jeśli zdobywa tą, tę kwalifikację, powinna starać się utrzymać skład. Oczywiście nie jest to łatwe. Widzimisię piłkarzy jest przedziwne. Przekonuje się o tym choćby Cracovia na przykładzie Javiego, Cabrery nie jest w stanie zatrzymać. No takie, takie to są okoliczności. Bardzo ciężko jest utrzymać. Piszecie, że Dziczek słabo. Owszem, słabo. Natomiast ja bym powiedział tak, Dziczek słabo, natomiast specjalnie mnie to nie dziwi. Presja na Dziczku, tak młodym chłopaku, w trakcie poprzedniego sezonu była przeogromna i on uniósł tę presję. Jedzie później na turniej. I później po turnieju jest gonitwa i wręcz myślenie trenera, żeby wystawić go w pierwszym składzie, mimo że on miał bardzo krótką przerwę, bardzo krótki urlop, mało czasu na regenerację. Oczywiście ja jestem za tym, żeby chłopaki w tym wieku grali, rzucali się na głęboką wodę, starali się. I Dziczek się postarał, nie szedł mu ten mecz, ciął, widziałem jak ciął i powinien dostać drugą żółtą kartkę co najmniej za ten drugi faul. To tu dla mnie nie ma wątpliwości, że sędzia oszczędził młodzieżowego reprezentanta Polski. Kalkawan Turek absolutnie oszczędził Dziczka. I racjonalna decyzja trenera Fornalika, żeby zdjąć Dziczka od razu, żeby go po prostu zdjąć z boiska. Tutaj się też nie dziwię trenerowi Fornalikowi, bo to była kwestia czasu. Piłkarz był zirytowany, piłkarz był bez formy, piłkarz już powinien być odesłany przez sędziego do szatni. Stąd wydaje mi się, że trener Fornalik zachował się absolutnie tak, jak powinien się zachować. Piłkarz nie zachował się tak, jak powinien się zachować, czyli schodząc z boiska podał ławkę tylko z zmiennikowi, podał ławkę Sokołowski, podał rękę Sokołowskiemu, natomiast nie podał ręki trenerowi. Widzieliśmy w, ten, w obrazku telewizyjnym ten gest czy brak gestu, ominięcie Fornalika, który bardzo wyraźnie chciał podać piłkarzowi rękę. Natomiast muszę wam e, powiedzieć, że trener Fornalik odniósł się do tego na konferencji prasowej i też podoba mi się, wyjaśnił spokojnie kwestię, nie dramatyzował, nie przecenił tej e, sytuacji, uznał, że po prostu należy przejść, no trudno, to tak się zdarzyło, chłopak po prostu był zły sam na siebie, tak to przedstawił trenerowi, sam poszukał rozmowy z trenerem, tak przedstawia to trener Waldemar Fornalik i po prostu jakby nie dramatyzuje tej sytuacji szkoleniowiec Piasta Gliwice. I bardzo dobrze, niech Dziczek spokojnie ochłonie, niech szykuje formę za tydzień. Gdzieś przeczytałem, że Piast Gliwice ma siedemdziesiąt jeden procent szans na awans, jeśli chodzi o em, prognozę wynikającą z wyniku. Biorąc pod uwagę, Maciej Kaliszuk chyba na Twitterze napisał, biorąc pod uwagę jakby e, tą, tą prognozę z meczów w europejskich pucharach, jeden do jednego na wyjeździe, pozwala mm, mieć nadzieję, taka jest, taki jest jakby statystyka, że siedemdziesiąt jeden procent sytuacji pozwala awansować do kolejnej fazy, do kolejnej rundy. siedemdziesiąt jeden procent. Oczywiście, że trener Fornalik, trener rywala też, trener Baga mówi on bardzo wyraźnie, ale to jest dopiero pierwszy mecz, dajcie nam zagrać rewanż. Trener Fornalik też myśli o rewanżu, podobnie wypowiadają się piłkarze Piasta. Natomiast nie ma co ukrywać, sytuacja jest bardzo dobra z różnych względów. Nie chodzi tylko o wynik, ale chodzi o dyspozycję Piasta. Piast zagrał po prostu przyzwoity mecz. Nie bał się grać w piłkę, nie bał się grać tego, co pokazywał w, konsekwentnie w trakcie wiosny dwa tysiące dziewiętnastego roku. To się przełożyło na to spotkanie w Z Bate Borysów. Witam bardzo serdecznie pasjonatów w różnych miejscach świata. Ja nadaję z pod Barcelony, Lloret de Mar, taka miejscowość. Postanowiłem się z wami połączyć na bazie kilku informacji. Nie chciałbym dzisiaj, żeby ten live był długi, tylko bardzo, bardzo konkretny. Zaczynam od Piasta, żeby wyczerpać temat Piasta. To brawa, brawa, naprawdę. U nas to jest też, zachwycamy się, później rugamy Piasta, że mecz się wymknął spod kontroli, że jest taki moment, że oni tną, faulują, że ostatecznie tracą bramkę. Dragun wyrównuje po tym zagraniu mistrza tych asy, asyst Stasiewicza. Bardzo ładna piłka, zagrana z pod linii końcowej, bardzo dobre wykończenie Draguna. No bramki to jest rzecz, która się zdarza w futbolu. Pytanie, czy mogli przerwać tę akcję, czy mogli zapobiec? Oczywiście, że mogli, natomiast chodzi o coś innego. Jeden do jednego to jest wynik, który stwarza nadzieję przed rewanżem, ale stwarza nadzieję na bazie nie tylko samego wyniku, ale i gry, odwagi, możliwości. Oczywiście, że Piast nie był w stanie zagrać w drugiej połowie tego, co prezentował w pierwszej. Nie wiem, czy to była taktyka trenera Fornalika. To często jest podświadomość piłkarzy. Prowadzimy jeden do zera, a troszeczkę się cofniemy, coś nam to da. Piast mógł też później objąć prowadzenie. Kirkeszow bardzo groźny strzał w trakcie drugiej części spotkania. Oczywiście mógł przegrać. Dobrze, że Plach w samej końcówce sparował bardzo groźne uderzenie. Także muszę wam powiedzieć, że wynik cenny, wynik pokazujący jedną rzecz jeszcze. My jako całe środowisko polskiej piłki, to mówię od e, trenerów, przez piłkarzy, działaczy, menedżerów, dziennikarzy, kibiców. My nie możemy lekceważyć pierwszej rundy, drugiej rundy, żadnej rundy. Nasza rzeczywistość to jest, powiem to e, tak jak jest, ciułanie każdego punktu, każdego punkciku, który pozwoli nam podnosić się w tym rankingu klubowym U E F owskim. I o to muszą dbać Fornalik czy Probierz. No Probierz oczywiście dba w swoim stylu, zaczynając wczoraj narrację następującą. Dziennikarz zdradził skład Cracovii. Słuchajcie, na mnie to nie działa, bo ja jako dziennikarz parę razy informowałem o składzie, nawet więcej niż parę razy różnych drużyn. Kiedyś miałem taką dyskusję z trenerem Jerzym Engelem pod tytułem jaki jest skład na mecz bodaj z Białorusią. I jemu się wydawało, że on wymyślił taką autorską koncepcję. I zaczął mnie odpytywać, ja zacząłem poszczególnych piłkarzy wymieniać. Jak mu powiedziałem, że środek pola to Kałużny ze Świerczewskim, a, a zestawienie ataku to takie, to mówi, słuchaj, wiesz co, właśnie chyba znasz ten skład, to bardzo cię proszę, daj dwa kleksy, żeby, żeby nie mogli skumać rywale, jakim rzeczywiście składzie wyjdziemy. Słuchajcie, oczywiście, że to jest pewna gra między trenerem Probierzem a trenerem D A K Dunajskiej Stredy i ja rozumiem, że trener Probierz nie chce zdradzać składu. Natomiast muszę wam powiedzieć, że też skład to nie jest coś, co przesądza o dyspozycji, bo wiele razy polscy trenerzy, ale w ogóle na świecie, ukrywają skład, tuszują, gdzieś w ostatniej chwili coś zmieniają, mają koncepcję. Pytanie jest o to, czy drużyna jest dobrze przygotowana fizycznie, czy drużyna jest dobrze przygotowana e, taktycznie, czy drużyna uniesie mecz mentalnie. Jeśli te wszystkie czynniki, słuchajcie, zgadzają się, to drużyna jest w stanie zagrać swoje, tak jak Piast był w stanie zagrać swoje w, z Bate, który regularnie uczestniczy nawet nie w Lidze Europy, a w Lidze Mistrzów. To jest drużyna, która doświadczyła regularnie Ligi Mistrzów, która rywalizowała wiosną z Arsenalem e, jeszcze w Lidze Europy. To jest drużyna, która nie pęka przed rywalami, ponieważ ma też ogromne doświadczenie. Nie przeceniam tego, czy rywal zna skład, czy nie, bo nawet jeśli zna skład, a często zna z różnych źródeł. Oczywiście trener Probierz mówi, że trener rywali lubi podesłać na trening e, nawet szpiegów, którzy z treningu wyczytują skład, to po co ułatwiać im zadanie, to może jakiś słowacki dziennikarz mi zdradzi skład Dunajskiej Stredy, a ja sobie myślę tak, warto grać swoje i tutaj z trenerem Probierzem, ja polemizowałem z wieloma trenerami, muszę wam powiedzieć, że na mojej e, dziennikarskiej drodze pasjonata futbolu, chociaż dzisiaj w koszulce siatkarskiej celebruję to zwycięstwo e, z Brazylią, muszę wam powiedzieć, że na mojej drodze pasjonata futbolu wielu trenerów, Paweł Jana, słuchajcie, z nim rozmowa o składzie to było po prostu coś pod tytułem mm, a, mm, mm, zastanawiam się tego, nie wiem, pomyślę, ale... Mm. Po prostu, słuchajcie, trenerzy, trener Nawałka, następny, który przy, u trenera Nawałki skład można było z ostatniej gierki treningowej wyczytać, no ale my na gierce jako dziennikarze nie byliśmy. Jedyny dziennikarz, który był wpuszczany na gierkę, to był Marcin Feddek, ale z Marcinem Fedkiem rozmowa o składzie reprezentacji Polski za czasów e, trenera Nawałki to było gorzej niż e, rozmowa z e, trenerem Nawałką. Taka jest prawda e, futbolu, więc trzeba było użyć używać innych źródeł i czasami zaskakiwać nawet Marcina Feddka, ponieważ na przykład w gierce wyglądało coś innego, a jednak w ciągu dnia przed meczem coś się zmieniało, jeśli chodzi o koncepcję e, trenera e, Nawałki. Jak widzicie, e, tajne przez poufne jest w świecie piłki bardzo, bardzo popularne, natomiast ja bym absolutnie nie przeceniał tego wszystkiego. Jeśli się Wam podoba ten live, to zalajkujcie. E, Dzisiaj chyba mój zespół Tutaj jest zajęty, przygotowujemy różne rzeczy jutro. Ty też masz szansę, prezentujemy reportaż w ramach cyklu Prawda Szkolenia. Wspólna inicjatywa z P K O Bank Polski, oficjalny bank Ekstraklasy wkroczył na patrona Ekstraklasy, ale też patronuje fajnym inicjatywą i my mamy Prawdę Szkolenia i pokażemy, jak się rodzi scouting w Polsce wokół pasjonatów futbolu. Emil Kot i jego team, oni po prostu wychodzą i działają. Co pół roku już teraz organizują edycję, ty też masz szansę. Więcej, nie jeden mecz, a dwa spotkania, czterdziestu czterech piłkarzy wyskautowanych, dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące trzy. Oni robią to, co często nie robią kluby Ekstraklasy. I to mnie po prostu zachwyca, czaruje. Pojechałem do Milanówka, nakręciłem reportażyk taki, zobaczycie reportaż, w którym gdzieś poznacie różne głosy różnych ludzi. Pojawi się Piotrek Dziewicki z niezwykłym też takim urządzeniem do badania różnych parametrów, także zdradzimy trochę tajniki kuchni. No i ostatnia informacja w imię tego orzełka, w imię biało-czerwonych. E, Oczywiście pewnie zdajecie sobie sprawę, że dziewiątka już jest e, przyznana w Milanie. Leonardo odszedł do Paryża, Piątek potwierdził jakby swoje, e, swoje racje, więc zobaczcie, tutaj jest dziewiąteczka, Piątek na koszulce Milanu założy numer dziewięć i absolutnie zasłużył na ten numer, jedenaście bramek w Milanie, czy w Serie A, czy w Coppa Italia. Niezwykłe bilanse, dwadzieścia dwie bramki w Serie A. To jest też niezwykły jego bilans, jeśli chodzi o ten pierwszy sezon. Natomiast chciałem coś innego powiedzieć, mianowicie zobaczcie skład. A, co do dziewiątki jeszcze. Co do dziewiątki, to dzisiaj mam takie zestawienie z La Gazzetta dello Sport, która oczywiście z, jakby straszy tym przekleństwem dziewiątki. Od czasów Pippo Inzaghiego nie podołali Pato, nie podołał Alessandro Matri, nie podołał Fernando Torres, nie podołał Mattia Destro. No słuchajcie, tu strzelali bardzo mało bramek w sezonie. Nie podołał także Luis Adriano, nie podołał Gianluca Lapadula i Andre Silva, a także Gonzalo Higuain. Numer dziewięć okazał się za ciężki nawet dla Gonzalo Higuaina. Coś niesamowitego. Piona zakłada ten numer i myślę, że odpali. Natomiast mam kapitalną informację. Numery można rozważać, prawda? Hazard przejmuje numer siedem w Realu. Z czym to jest związane? Tutaj prasa to celebruje. Ja też gdzieś tych gazet tutaj przy sobie nie mam. Mam dzisiejsze Mundo Deportivo, jeśli chodzi o finałowe odliczanie zapłacenia tej klauzuli. Wczorajszy Sport, który straszy Madrytem, jeśli chodzi o transakcję Neymara, straszy oczywiście Bar- Barcelonę. Natomiast wracam do Milanu. I to jest informacja Niesamowicie istotna z punktu widzenia reprezentacji Polski, mianowicie Giampaolo, trener Milanu, stosuje taktykę jeden cztery trzy jeden dwa. Bardzo konsekwentnie, kto oglądał mecze Sampdorii ze względu na naszych zawodników Bereszyńskiego, Linettiego i Kownackiego, doskonale zdaje sobie sprawę, że to jest taka ulubiona taktyka, on od niej nie odchodzi. W Milanie spróbuje też zagrać tą taktyką i będzie, myślę, bardzo, bardzo konsekwentny w budowaniu tej pary napastników. Piątek Silva, Suso w roli dziesiątki, Paqueta, Biglia i Kessie w linii pomocy, Theo Hernandez, Romagnoli, a także Musacchio i Calabria w linii obrony i Donnarumma w bramce. Zobaczcie, jeden cztery trzy jeden dwa. A więc w dwójce ataku Piątek, Adrien Silva jako jego partner, to bardzo ważne, bo my się czasami zastanawiamy i czarujemy, że reprezentacja Polski powinna grać na jednego. Nie, słuchajcie, ja już to mówiłem na kanale już po Macedonii, nie przed, nie po Izraelu. Powiedziałem bardzo wyraźnie, już dość tego jednego napastnika. To jest zła taktyka. Ja rozumiem, że trener Brzęczek, on jest inteligentnym gościem. Naprawdę chce mieć opcję. Absolutnie wierzę w warsztat trenera Brzęczka. Wiem, że jest wielu, którzy podważają Brzęczka. Ja tego nie będę robił, ponieważ mam przekonanie, że tak jak e, sprawdził się w perspektywie dłuższej Adam Nawałka, zawiódł na mundialu, ja to e, rozumiem. E, także natomiast, e, natomiast e, słuchajcie, jeśli chodzi o całą perspektywę pracy, to on się sprawdził, Nawałka, i tak samo Brzęczek, on się sprawdzi, ma wiele walorów, na pewno pojedziemy na Euro. Natomiast trenerzy czasami czarują, myślą tak, wystawię jednego Lewandowskiego, ale dwa asy zatrzymam na ławce. To jest coś, co się nie sprawdza w moim przekonaniu. Słuchajcie, wracam, bo tu ścina już końcóweczka tego e, nagrania, e, więc e, słuchajcie, to jest skład prezentowany dzisiaj przez La Gazzetta, rozpisane zresztą składy wszystkich drużyn. Zobaczcie, tutaj analiza transferowa poszczególnych jedenastek, także będziemy to przybliżali w kolejnych dniach. Ja dzisiaj się nie chcę rozgadywać, natomiast moja puenta jest taka. Taktyka e, trenera Milanu to jest taktyka, która pozwoli też inaczej myśleć Jerzemu Brzęczkowi. Gdzieś jeśli piłkarz gra w dwójce napastników, to się przyzwyczaja do tego. Lewy tego się uczyć nie musi. Jego walory to jest Człowiek, który potrafi targać dziewiątka, dziewięć i pół, dziesiątka, wszystkie pozycje w ofensywie, nie jest skrzydłowym, ale i tak schodzi do boku, schodzi do rozegrania. Widzieliśmy, jaką rolę Lewy potrafił odegrać w Wiedniu, jaką rolę z Łotwą, gdy targał Piątek, był na murawie, właśnie bardziej pod obrońców szedł Piątek. Wiemy, jak Lewy jednak był samotny w Macedonii Północnej i jaki efekt przyniósł mecz z Izraelem, gdzie Piątek z Lewym zagrali w ataku. Tutaj e, bym grał na dwójkę napastników, był tym mega konsekwentny e, i też czerpał z tego, że Piątek w tej taktyce będzie grał w nowym sezonie w Milanie, także, także absolutnie jestem, jestem za tym. Słuchajcie, piszecie Piast siedemdziesiąt jeden procent szans na awans, serio pięćdziesiąt jeden procent max. Chodzi mi o statystyki. Statystyki, wynik jeden jeden w pierwszym meczu wyjazdowym pozwala gospodarzom tego drugiego meczu. Gdzieś ze statystyk wynika, że siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt jeden procent drużyn awansuje dalej, mając tak dobry wynik. Słuchajcie, bardzo dziękuję za dzisiejszy live. Mam nadzieję, że konkretny na temat, jeśli chodzi o Piast Gliwice, jeśli chodzi o Cracovię. Życzę powodzenia dzisiaj Cracovii i Legii. Walczymy o każdy punkt w europejskich pucharach. Niech ta, niech to zdradzenie składu nie wpłynie na dyspozycję pasów. A co do piątka w dwójce w ataku w Milanie, to jest świetny news dla Brzęczka. Będziemy grali dwójką na